Z Filharmonię Poznańską. Czy jest pan dyrektor? Chyba nie, bo bym go widział. A pani Benia jest? Też nie ma. Pani Alicjo, to pani dzisiaj będzie wręczać i wręczać. Dobrze. To wiecie co? Skoro pani Alicja jeszcze podpisuje, to ja wam wręczę te bilety. Tylko je znajdę. To jest to. Dobrze. To mam coś. Kochani, bardzo wam gratuluję. Po kolei. To pięknie, że wam się naprawdę chciało tak napracować i zmierzyć z niełatwą piosenką. To ja wam bardzo dziękuję. Proszę. Proszę bardzo. Proszę. A gdzie są wasi akompaniatorzy? Mamy tu jeszcze akompaniatorów. Dla nich też mamy bilety. W końcu występowali. Zapraszam. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Nawet jeśli dla wszystkich nie wystarczy, to nie szkodzi. Proszę, o proszę dalej. Proszę bardzo. Dobrze. Pani Alicjo, ale może jeszcze pani będzie pomagał, ale może niech pani Alicja jeszcze coś do nas przemówi.
Aleksander i Max będzie członek zarządu gminy.
O, tylko ja tutaj... O, dobrze, pani Alicjo. Opuścimy trochę mikrofon.
Dziękuję uprzejmie. Przede wszystkim chciałabym bardzo, bardzo przeprosić za to, że dopiero o tej porze przyszłam, ale bardzo ważne sprawy dla miasta Poznania mnie zatrzymały, dlatego nie mogłam. Ale jestem cała bardzo szczęśliwa, że tyle pięknych, młodych ludzi występowało dzisiaj. Ja już słyszałam was na Facebooku i oglądałam wasze zdolności, także ja już wiem, naprawdę ukłonię się wam za wasz poziom, za wasz intelekt, za waszą mądrość, za wasze morale i za to, że chcieliście uczestniczyć w tym przepięknym koncercie, jakim jest konkurs piosenki żydowskiej. Dziękuję z całego serca Państwu za udział w tym przepięknym wydarzeniu, bo to już po raz drugi. Dziękuję szczególnie organizatorom, zespołowi szkół ekonomicznych, paniom, bez których byśmy, pani Joanni i pani Małgosi, bez których by nie było tego w życiu. One są pomysłodawcami, one wszystko dokonały. Ja jestem tylko osobą, która po prostu chciałam pomóc, bo po prostu serce mi to dyktowało. I Gmina Żydowska się włączyła z całego serca. Też dziękuję wszystkim. Panu dyrektorowi, panie dyrektorze, cóż mogę dodać i ująć? Jest pan wielkim, wspaniałym człowiekiem, za co bardzo, bardzo panu wszyscy dziękujemy. Dziękuję.
A teraz zapraszam, proszę Państwa, żebyście wręczyli te piękne upominki dla wszystkich, dyplomy, które tam czekają na stoliku. Ponieważ jesteście jedynymi wręczającymi, więc wszystko, co jest do dania poza <laughs> zwycięskimi trofeami, proszę teraz o wręczenie naszym młodym ludziom, wykonawcom. To tam na stoliku chyba to wszystko mamy. Tutaj wszystko jest tutaj. Panie będą pomagać. Dobrze.
Marta Matuszewska. Już udzielam. Klaudia Lech. Wojciech Dolatowski. Bartosz Maciaszczyk. Jędrzej Owsiany. Już przyjemność będzie. Ruth Bryl. Agata Górecka. Gratulujemy, dziękujemy. Justyna Garczarek. Julia Sobczyk. Weronika Jałoszyńska. Maria Agnieszka Lewandowska.
To nie wszystko, proszę Państwa, tych prezentów mamy tutaj znacznie więcej. Niech to będzie zachęta dla przyszłych uczestników. Tak, tak, tak.
Tak, dla chłopców, proszę. To są precjoza z Izraela, Towarzystwa Przyjaźni Izrael-Polska. Bardzo proszę dla dziewczynek te wisiorki. Bardzo. Tak, to bardzo proszę. Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Proszę Państwa, a za panią Alicją pan dyrektor będzie podążał, wręczając prezenty od Filharmonii Poznańskiej i od Poznańskiej Gminy Żydowskiej. Panie dyrektorze, może pan tak myślę, tutaj od uczestników. Proszę bardzo. O, tak będzie nam najłatwiej. Proszę.
Proszę. Dla Państwa też mamy taki drobny upominek, chciałem powiedzieć, ale ponieważ nie śpiewaliście, to nie dostaniecie go tak całkowicie za darmo. Bo nie ma tak, żeby się po prostu na cudzym talencie promować. Tak, dobrze, teraz
Ja bym poprosiła teraz panią Barbarę.